Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chorza Paciorek. Pozdrawiam Was z Dar es Salaam. Dlaczego ZENIQ i Safir? Na blogu zawarłem 21 punktów i to nie są wszystkie, natomiast w tym wideo takim wprowadzającym powiem o kilku. Decentralizacja. W dzisiejszych czasach szczególnie bardzo ważna, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na świecie. Jedną z możliwości, którą daje blockchain, to jest pełna decentralizacja i w tym kierunku idzie ZENIQ, czyli pozostawienie nam wolności, między innymi finansowej, ale nie tylko. To jest start-up, czyli jesteśmy na początku. Bitcoin jak najbardziej może kosztować w przyszłości $1 000 000. Nie wiem, ile będzie wtedy wart $1, to już jest oddzielny temat do dyskusji. Natomiast oznaczałoby to wzrost około 20 razy. Natomiast przy startupach, które w tej chwili startują, a takim startupem jest ZENIQ, możemy się spodziewać dużo większych wzrostów. Jak to będzie? Oczywiście czas pokaże. Każdy musi ocenić ryzyko. Ja oceniłem ryzyko jako akceptowalne i jestem w projekcie. ZENIQ Hub jako fizyczne urządzenie od samego początku projektu. To była jedna z podstaw tego projektu, czyli dostajesz, jeśli się decydujesz na niego, dostajesz do domu fizyczne urządzenie, które zabezpiecza Twoje aktywa krypto i fiat. Więc jest to bardzo ważne. Masz trzystopniowy 3FA, czyli 3 Factor Authentication, zabezpieczenie łącznie z mikroprocesorem zawartym w samym ZENIQ Hub, który odpowiada za bezpieczeństwo. Tokenizacja. To jest bardzo duży temat, ogromna przyszłość, czyli zamiana wartości wielu rzeczy, w tym trudno zamienialnych w inny sposób, a przy tokenizacji możliwych, czyli zamiana na cyfrowe akcje, można by tak powiedzieć, najprościej, żeby to zrozumieć. Rynek, który pójdzie już nie w miliardy, a w tryliony dolarów, ale mam nadzieję, że rozumiemy to jako wartość, załóżmy dzisiejszą, a nie tego, co będzie w przyszłości odnośnie dodrukowywanego dolara czy euro. <clears throat> ZENIQ poszedł w bardzo dobrym kierunku, a mianowicie projekt jest z Austrii, ale zarejestrowali w tym roku firmy w Dubaju. Dubaj wyrasta na stolicę, ja bym powiedział, światową, jeśli chodzi o technologię blockchain. Natomiast ważne jest to, że ZENIQ poszedł na pełną współpracę z Dubajem w tym sensie, że dwóch dyrektorów Zeniqa to są ludzie, którzy są z rodziny królewskiej. Powiem krótko. ZENIQ w związku z tym ma plecy.
Ok. Mają bardzo dobry program marketingowy dla tych, którzy chcieliby zarabiać teraz, bo zarabianie na Zeniqu, który jest bity, bo to tak naprawdę jest 1% proof of work, 99% proof of stake, natomiast generalnie określamy to jako bicie monet, no to wartość tych monet oczywiście, kiedy projekt się rozwinie i wtedy zobaczymy, do jakiego poziomu dojdzie. Natomiast w tej chwili ci, którzy promują ten projekt, mają możliwość zarabiania prowizji ze sprzedaży i fizycznych urządzeń, czyli hubów, i rozwiązań online, które są na serwerze, które biją dla Ciebie monety, które są w pełni wymienialne. W tej chwili jest Uniswap, PancakeSwap, dojdzie ZENIQ i dojdzie giełda ZENIQ w następnym roku 2022. Dlaczego określam, że program marketingowy Safir, bo Safir się zajmuje częścią marketingową, jest bardzo dobry? Chociażby z jednego powodu. Otóż, żeby wejść na następny poziom kariery, nie musisz mieć pod sobą ludzi, którzy osiągnęli poprzedni stopień kariery. Możesz zostać diamentem, nie mając pod sobą żadnego czarnego szafira, ani podwójnego szafira, ani szafira, ani nawet rubinów. Jeśli tak ci się rozłoży równomiernie struktura i będzie duża, wystarczy tylko obrót i minimalna ilość bezpośrednich poleconych aktywnych. Powiem tak, jest to genialne. Jest to genialne dla tych, którzy chcieliby z tego skorzystać i widzą, jaki jest potencjał, że nie kasuje ci system twojej pracy, bo ktoś nie wskoczył pod tobą na wyższy poziom. Ty i tak dostaniesz swój awans. To jest super. W Zeniqu właśnie weszły od grudnia 2021 nowe produkty. Pierwszy produkt jest związany ze zdrowiem, czyli jak najbardziej na czasie, zawsze na czasie, bo od twojego zdrowia zależy twoje życie. I nie mam na myśli tych fikołków, które się w tej chwili dzieją na świecie. Mam na myśli produkty, które są związane z epigenetyką, czyli odchodzą od parytetu genów, bo takiego nie ma i nigdy nie było. To środowisko w największym stopniu wpływa na to, jak wygląda twoje życie, a środowisko to też jak ty myślisz. To jest bardzo ważne. I jeszcze ciekawostka, bo na razie, póki operujesz tylko i wyłącznie kryptowalutami, to nie ma KYC. KYC, czyli weryfikacji, tak? Przesyłania skanu dokumentu, wyspowiadania się z tego, gdzie mieszkasz, nieważne czy tam mieszkasz, tak, to tak, a jeszcze też, no, nieważne, nie będę wchodził w szczegóły.
W każdym bądź razie nie ma KYC, możesz operować tym wszystkim. Również to dotyczy fizycznego huba, który nie ma wymogów prawnych, że trzeba się gdzieś zarejestrować, żeby go posiadać i żeby z niego korzystać. Bardzo, ale to bardzo ważne. Kiedy może wejść KYC? No i na pewno wejdzie, jeśli wchodzimy na ten styk dwóch światów, czyli świata krypto i świata fiat, bo świat fiat nie jest dla nas, tylko jest stworzony po coś innego. Więc tam, jeśli będziesz chciał, będziesz chciała korzystać z konta bankowego, będziemy mieć możliwość zakładania kont bankowych w Dubaju, będziemy mieć karty płatnicze, które będą współpracować, tak jak ja rozumiem, najprawdopodobniej bezpośrednio z naszymi kontami kryptowalutowymi, tak jak jest na Binance. Kilka kryptowalut jest podpiętych pod kartę debetową Visa Binance i nie musisz niczego wymieniać, z automatu ci system wymieni to, jeśli płacisz tą kartą, co jest bardzo wygodne i świetne. Ok, myślę, że na tyle. Jest dużo więcej punktów. Zapraszam na bloga, zapraszam na naszą grupę na Telegramie, gdzie to jest rozbudowane. Na blogu to jest z linkami, ze zdjęciami. Tam jest podanych 21 punktów. To jeszcze tak powiem na koniec, dlaczego jest 21. Kiedy robisz jakąkolwiek analizę czegokolwiek, to polecam Ci, żeby na Twojej kartce, bo trzeba ją robić ręcznie, na kartce, tak samo jak planowanie, na Twojej kartce, żeby doszło do co najmniej 20 punktów i od 21 zaczyna się magia. Kiedy szukasz też jakiegoś rozwiązania, to zacznij wypisywać potencjalne możliwości i musi być ich minimum 20. Przekraczasz 20, zaczynają się pojawiać rozwiązania, które możesz wdrożyć w życiu. A ja pozdrawiam Ciebie z Dar es Salaam. Jestem w tej chwili na lotnisku, ale nie wylatuję. Odprowadzam moich znajomych. Oni lecą, ja zostaję. <laughs> Mi tu jest po prostu dobrze. A to, co robię, mogę robić w każdym miejscu na świecie i z tego względu też polecam Tobie ZENIQ i Safir. Poza tym Afryka to są możliwości na przyszłość. I mieszkam w kraju, w który ochronił nieżyjący już niestety prezydent John Pombe Magufuli, który wyrzucił świrusa za granicę tego kraju, za co jesteśmy mu wdzięczni. Pozdrawiam Was serdecznie z Dar es Salaam. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik.pl. Hej, cześć!